Siema, to znowu MCPP. Teraz nagram taki jakby, nie wiem, mini let's play z Minecraft Pre-Release i beta 1.8. Kurde, znowu taki głupi las. No, nagram z tego i byłem prawdopodobnie będę kontynuował dalej tą serię, gdy wyjdzie 1.8. Właściwie jutro. Tak więc z tego, co tu widzę, to mam dosyć śmieszną mapkę. Nie wiem, czemu zawsze muszę się w takim biomie resnąć. No nic, to nie ma. Jeśli słyszycie jakieś krzyki, to to jest moja siostra z mężem i córką. Oraz mam balkon otwarty. Gorąco jest jak nie wiem. Dobra, w każdym razie co ja tu będę robił? No to prawdopodobnie to, co w każdym let's playu będę chodził, po prostu jakieś, nie wiem, materiały zbierał. Tylko że tutaj mało rzeczy wiem co i jak, bo właściwie nie ogarniam tego, jakby to powiedzieć, update'a. No po prostu wczoraj pobrałem tego pre-release'a, wbijam, no i patrzę, o, jakie fajne, o, a co to jest, o, ale super, tam muszę być, tam muszę, o nie, tam jeszcze lepiej. Po prostu cały czas tak latam. I wszędzie mówię, gdzie co znajdę fajnego, to muszę znaleźć coś lepszego. O Jezu, jak się wystraszyłem. Zaraz wam też wytłumaczę trochę co i jak. W każdym razie jak naciśniecie dwa razy szybko W, to możecie sprintować oraz przestajecie sprintować, gdy na przykład nategujecie się na jakiegoś klocka. Jak widzicie, sprintuje się mniej więcej tak, sypią się tak jakby wióry za nami, czy coś w tym stylu. Także gdy skoczymy, możemy przeskoczyć 3 kratki, albo 4, albo 3. I co to jeszcze? Endermana pewnie znacie, a Cave Spidera pewnie nie znacie. To jest nowy typ pająka, który zatruwa gracza i występuje tylko w jaskiniach. Właściwie chyba nie to, że w jaskiniach, tylko w opuszczonych kopalniach. Teraz to ja robię, to sam nie wiem, próbuję po prostu znaleźć jakieś fajne miejsce. I może coś na wschodzie będzie.
Swoją drogą może mi od czasu do czasu trochę kratknąć, jak nie wiem. O, teraz widzicie, tutaj mi głód spadł trochę. Jeśli mamy głód wypełniony na maksa, odnawia nam się HP. Jeśli go nie mamy wypełnionego na maksa, <clears throat> HP nam spada. No właściwie to jest tak na odwrót. Niżej jest też Experience Bar, czyli pasek doświadczenia. Za bardzo nie wiadomo, właściwie nie za bardzo. Nie wiadomo, do czego jest właściwie to doświadczenie póki co. Nie wiem, tak myślę, że po prostu można dłużej sprintować, czy coś takiego. Sorry za takie smarki, czy też trochę katar mam. <clears throat> O, tu może węgiel będzie. I mliko nie ma. Znalazłem. Sprintuj. Sprint. No. MFG. Oj, dobra, nie sprintuję aż tak. Krowa. Będzie mięso. Brrr. I ja, uderzenie krytyczne. To jest też trochę, nie lubię tego, bo jak się bije jakieś zwierzę, to dostają ADHD i po prostu latają po mapie, jakby nie wiem. Miałem powiedzieć, że ktoś się kopnął w twarz, no właściwie kopnął mnie w twarz teraz, więc never mind. Dano także animację jedzenia, jak widzicie. Giń przeklęta. No jak widzicie, pasek doświadczenia nadal mi się uzupełnia. I jak znajdziemy jakąś wioskę, to ja się normalnie ucieszę, bo będzie gdzie przetrwać pierwszą noc. To jak widzicie, dotarliśmy teraz do bagien, to są winorośle czy coś takiego. <clears throat> Coś takiego. Może muszę mówić trochę głośniej, bo coś lipnie mnie słychać i latający grzybcio i drzewo? Wytyfy. O, rzeczka.
Wytyf. To mnie rzuciło. No jak widzicie, na moje nieszczęście nie ma żadnej wioski. W sumie aż mnie to dziwi, jak on może tak cały czas biec. O Jezu, ale kratki. Dynia! Może by melona się znalazła jakiegoś w końcu. Właściwie nawet nie wiem, gdzie melony występują. A i pokażę wam jeszcze coś fajnego. Świnia, pokaż się. Pokaż. Tada. No. Ej, pokaż. Nie dobrze. Masz się. No i na złość, kurczę, nie ma tej głupiej wiochy. No to trochę wiewiórka albo coś. Nie wiewiórka, jak źle usłyszeliście. Jak wiewiórka jest. Kratki, kratki, kratki. Nie no, muszę znaleźć tą wioskę, bo nie chce mi się żadnej nory kopać. Chcę w miarę w naturalnym środowisku się przespać. No, głupi przeciąg mi drzwi otworzył. Czekajcie. Trochę śmiała mapa mi się pokazała. Myślałem, że będą jakieś góry albo coś. I wiecie co, jednak się zakopię. Gdzieś. No kurde, twoja mać. Gin. No jak widzicie, wbiłem chyba poziom, <laughs> nie wiem, o co z tym chodzi. Wioska? Wioska? Nie, trawa. Ech. Jeziorko, czy tam stawik.
Ach, jak ja kocham te kratki. Ale teraz się zgodzę z Galahadem, Fraps nieźle obciąga. Dobra, wkopię się tu jakoś. Co najgorsze, to nie ma węgla. <laughs> Więc pewnie tu jajco widzicie, ja też tu nic nie widzę. A mogłem skoczyć potem, no to nie. A teraz możesz. Kurczę, mać. Nie wiem, może tu się coś znajdzie. No dobra, rozkopię jeszcze tą ścianę i żegnam się z wami. Dobra, to kiedy się żegnam? Do zobaczenia, komentujcie, subskrybujcie, wszystko co to możecie. Cześć.